Proszę Państwa, hoka hej się widziało Janusz Pianka jestem w Paryżu na placu Pigal najlepsze kasztany są w Paryżu na placu Pigal Zuzanna lubi je tylko jesienią co noc przesyła ci co rok przesyła ci nowe kasztany zobaczcie lokomotywka ludzie jeżdżą zbliżają tu proszę bardzo tutaj sprzątacze czyli opierdalacze jak to się mówi widzicie peniu tak to się pracuje to jest udawanie, że się pracuje no i co? I Janusz, Fijanka przy. O, Także widzicie jestem tutaj pozdrawiam Was wszystkich

en agua Desde entonces era como la ropa íntima de ese entonces era muy larga y hasta por acá era la intención también había un baile que se llamaba salud y ese salud era la intención era subirse en la mesa y lograr hacer este baile era muy diferente a lo que vemos el día de hoy el sistema porque Entonces, va a prestar mi de poca gente, Más barata le estoy diciendo que es con una copa de champán, que puedes venir a cenar y debes tener un código de vestimenta para entrar. Entonces, en ese entonces no importaba, es más, si venías en pijama o con que pagaras tus impuestas.